Jaki dobry dzień, wreszcie weszłem na to powietrze, ale chwilę, co jest na mojej bluzce? Czy wy widzicie to ze mną? Czy miasto się stało jajkami?
Chyba tak!
O, jakiś chłopak do, przyszedł do tego miasta, dziwolągów.
Dziwoląg jakiś, jakiś łysol. Nie lubimy łysolów! Idź stąd!
<laughs>
Idź stąd! Dobra. Chodź, chodź.
Idziemy.
Idź. Ej, co się stało z naszym hotelem?
Ej!
Przed chwilą tu był, a zniknął i się zamienił w jajka.
<laughs> Ej, no, dosłownie. O, weszłem na jajko.
Jak?
E, ja idę do sklepikarza. Sklepikarzu, ale przecież to jest jakieś jajko dziecko! Nie, nie można.
Czy wszystko to jajko?
Musimy uciekać.
Wynosimy się z tego miasta. Patrz, na tej górze też jest jajko.
Uuu!
Uciekamy.
Jajko się rozbiło.
O, przynajmniej jakiś domek do schronienia. Sprawdźmy, co w nim jest.
Dobra.
Może obrabujmy.
Dobra.
No i gówno, nic nie ma.
Dobra.
E, czemu ja się zaklinowałam w kominku? A, palę się!
Ej, możesz nie przeklinać, bo nagrywam filmik taki.
Umieram! <laughs> Ej, ty mnie wysypałeś totalnie.
Nie, dobra, ale nie mów tak. Dobra. Dziesięć lat później. O, wreszcie. <laughs> Dobra. Idziemy sprawdzić, czy miasto jest w jajka. Nadal miasto w jajka. Idziemy po, do epoki lodowcowej. Mam nadzieję, że tam nic nie będzie.
Czemu?
No bo pewnie.
Co to jest? Jakiś pan.
Tam jest złociszowy pan!
Kto to? Co to?
Jajko chyba.
Bardzo duże jaj.
Ej, tu jest normalne jajko!
O, jajek!
Wreszcie mamy po dziesięciu latach coś do zjedzenia.
E.
Eee, tu jest krzyż i jakiś dziwoląg.
O nie!
Musimy iść.
Musimy się schronić.
O, mam jakiś zegarek.
Ja też. Ale po co nam on? On świeci!
Nie wiem.
To nie zegarek! Ej, czemu noc się zrobiła?
Nie wiem. Aha, bo my właśnie kliknęliśmy tak, że on zmienia cały czas. Dobra. To chyba my spadamy.
Hmm.
Pa! O! Trzy lata później. Chodź. Ej, koleżko, bo my już gadamy tu chyba, ja nie wiem, jestem na jakimś spawnie. Ej, za tobą nie patrz się za siebie, naprawdę. Chyba musimy uciekać. Jajko!
O nie!
Uciekaj! Mam Gravity Coila! Nic nie robi. O, jestem niewidzialny! Trzymam, widzisz?
Nie widzę cię.
O, siema. Jestem niewidzialny. Czy trzymam czasem?
Musimy być niewidzialni dla jajka.
O Boże. Wreszcie.
Ej, lub dzień. O nie, jestem widoczny. O, chatka ta sama. Pewnie tym razem też się spalę.
Ja też weszłem do ognia. E, też umarłem od ognia jak wcześniej.
O,
Dobra, jestem w, dobra, jestem w jakiejś niebieskiej kuli. Yy, wytychy.
o co tu chodzi?
What the hell?
Co to jest?
Co tu jest do piekła?
O co tu chodzi?
Musimy iść chyba na tamtą górę. Rok później!
Ej, gościu też się dołączył.
No, chyba z tym gościem też musimy iść. Dobra. Niewidki używaj. Na górę bez jajka idź. Pod wodą nie ma jajka. Aha. Hagi. W sumie dobra. Też jestem niewidzialny. Idziemy na tą białą górkę. Przepraszam.
Nie szkodzi na dodatku.
Przepraszam. Kolejna skrzynia jakaś. Ej, widzisz?
O nie, ślepy jest.
Kol- Tym razem Gravity Coil. Ale my już
My go mamy.
nie mogliśmy.
Jakaś stajnia.
A mnie nic nie ma, po co schodzisz?
Nie wiem.
Idę tam do lawy się spiec.
Ale tam nie ma lawy.
Idę się do lawy spiec.
Dobra, zostaw dzień.
Dobra. Uwaga, jeżeli, jeżeli zauważycie na przykład lawę w prawdziwym życiu, to nigdy do niej nie wskakujcie. Tylko taki przypominek. Dobra, lecimy do filmu. Dobra, jesteśmy przy lawie.
Po ciężkim spinia... wspinaniu się na górę. Jesteśmy.
Ach, ciekawe, czy lawa nas pokona. Nie pokonuje.
No, jesteśmy za mocni.
<laughs>
Kolejna lawa.
No, też nie. <gasps> La, mam jakiś kop. Teleportować się mogę!
Ha, ha, ha.
Nie! Umarłem.
Ej, ja też!
Zdedałem.
A.
Idę tam na górę.
Nie.
Idę tam do tego jajka i do spa...
Ej, gdzie ja jestem?
Aha! Jestem na jajku.
Jajko. Bardzo duże jajko. Ja się uwolni. Ej, ja jestem obok jajka. Gdzie ty?
Ej, jak klikniesz do góry w niebo, to to cię wystrzeli w niebo.
Ale mało. Spotkamy się w domku.
Ui! Spotykamy się na górze w Valorant.
W jajku.
Dobra, gdzie jesteś? Na jajku?
Nie.
To gdzie wreszcie?
Jajko.
Musimy znaleźć kolejne skrzynki, które nam ułatwią drogę życia.
Mam. Mam. Nic.
Ale ta skrzynka była bardzo opłacalna.
Ale to bardzo, bardzo, bardzo opłacalne.
Patrzcie.
Ja mam odkryłem nowy domek.
Co? Co? Gdzie?
Jajko. Bardzo duże jajko.
Gdzie odkryłeś? Gdzie ono się ma?
Nie wiem. O tu. Tu jest. A tu nic innego nie ma. Ty chodź się ogrzać.
Dobra. O, wreszcie. Gdzie ja siedzę? To ja nie wiem. Ja na jakiejś belce. Ej, ja z belką idę! Patrz!
Też chcę. Ja nie mogę.
Ukradłem ci belkę.
A, ja też. Ja mogę stać w powietrzu. Jak, jak?
A ja zgubiłem moją belkę.
Serio? Jak?
Że spadłem z niej, skoczyłem.
Co jest? Gdzie ja jestem?
Dobra, widzę moją belkę. Nie, no prawie. Jest! Trafiłem na belkę. Idę do ciebie.
Patrz, jak ja wysoko.
Where?
Patrz, jak ja wysoko. Dobra, ja lecę dalej. Jestem wyżej niż słońce. O Jezus. Dobra, może przestańmy.
Ja cię nie widzę.
Bo mój świat jest taki.
Mój troszkę. Ja chcę się do ciebie. Ja chcę do, do ciebie.
O Boże, cóż to za wujacy.
Skaczemy, widzowie! Mam nadzieję, że nie umrzemy. Ech, jeszcze.
Ja umrę.
No co się dzieje? Tygrys alpejski mi wszedł na klawę!
Ja nie umarłem.
Ach.
O Boże.
Aha, bo moja deska jest na samej górze.
<laughs>
Dosłownie nie pomyślałem. Wii! Ej.
No, trzy.
Bo my ubieramy... <laughs> Bo my umieramy i no...
Źle się czuję.
A ja też. E, jeszcze... Zostało mi chyba <laughs> pięć sekund życia. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Eee, umarliśmy. Eee. To dzisiaj było na tyle i pa, pa. Bye, bye.